Cześć, cześć, witam wszystkich serdecznie na moim kanale, z tej strony NikooO, kolejny odcinek z Case Dropa, kolejne otwieranie skrzyneczek, kolejne skiny, kolejne pieniążki w sumie, które przewalimy. Tak, mamy dzisiaj saldo 2000, ale nie wydajemy wszystkiego spokojnie, dzisiaj wydajemy tylko 1000 zł i testujemy skrzynkę Classified. Classified. No nieważne. Oto właśnie tą skrzyneczkę testujemy. Oczywiście dzienny bonusik sobie otworzymy, bo widzę, że mam, o kurde, dawno nie byłem już na tej stronie, wam powiem szczerze, bo nagrałem sobie odcinki do przodu jak zwykle na weekendzik, bo zazwyczaj mnie na weekendziku nie ma. Wyłączyłem muzyczkę tylko, bo prawa autorskie są. 15 groszy, nice. Nieźle, nieźle. Za darmo oczywiście. Można sobie zdobyć zawsze ten. Oczywiście, bo giveaway 6-godzinny, dzienny, tygodniowy, miesięczny, tak samo odbierz darmowego skina. Wpiszesz kod w referencyjnym NikooO przez 3O, dostajesz darmową skrzyneczkę złoty 25 lub wchodźcie w pierwszy link w opisie. Tak samo giveaway jest na kosę na moim kanale. Wbijajcie też w link w zakładce giveaway, tak samo jest giveaway na Mortisa. Więc są dwa giveaway właściwie na moim kanale. Jeden taki grubszy, drugi tygodniowy, tylko troszkę się przedłuży. O drugi tydzień. <laughs> Tak, będzie trochę dłuższy ten giveaway. Ale dobra, bez zbędnego gadania po prostu testujemy. Wydajemy na tą skrzyneczkę 1000 zł. Zobaczymy, co nam tutaj wydropi. Nie testowałem jej. Otwieram co po 3, zobaczymy. O, dźwięk mogę włączyć, żeby to lepiej wyglądało oczywiście. Wbijajcie na Discorda przede wszystkim. O, fajny famasik. Ogólnie moim celem 52 zł. 59, no dobra, czekajcie, dźwięk włączę. Sprawdzimy jeszcze w EQ, czy nic tam nie było. 3 skiny, 3 skiny, ok. Lecimy kolejno. Po 3 skrzyneczki będziemy otwierać, żeby tutaj zaraz nie wyszasać się z pieniążków. O, dosyć, dosyć głośno przyciśnijmy jeszcze trochę. Pompka znowu. A wracając do tematu, moim celem jest zdobyć fajną pompkę z Star Traczków. Pompkę Maga, oczywiście Mag 7, bo ostatnio dosyć często nim gram i dosyć często dobrze nim idzie, więc jeśli chcecie zobaczyć, zapraszam na live. O, Asimov, Boże, język się łamie, 33 znowu w plecki. Zobaczymy, czy uda się. Pokażę wam w sumie zaraz, jakie są skiny, bo nie pokazałem. Wbijajcie też do chłopaków na kanały, z którymi organizuję giveaway, też są wszystko jest w opisie, wszystko mordeczki jest w opisie. A jeśli chodzi o giveaway na kosę, tam musicie dokładnie obejrzeć odcinek, to wam wszystko wytłumaczę. Co to są za skiny? Jest mnóstwo skinów, o kurde, nie wiedziałem, że jest aż tyle skinów. No ale co by mnie tutaj zadowoliło na pewno, tak żeby, jakbym ją trafił, fajna AWP, ciekawa. Żebym trafił i skończył. Nie no, Poseidon to będzie ciężko trafić. No ale takiego hot roda jakbyśmy trafili, fajnie by było, bardzo fajnie oczywiście.
Próbujemy dalej, próbujemy dalej. Wbijajcie też na poprzednie odcinki z openingu. Okej, tutaj może nam się zwrócić. Może to nam się zwrócić. Się zwróciło 80 zł. Pięknie po prostu, pięknie. A właściwie na stronie jest teraz festiwal promocji tutaj na Case Dropie, gdzie są dosyć spore promocje, bo jest 50% na niektóre skrzyneczki. Miałem właściwie testować skrzyneczki tutaj tych youtuberów, Totę, twórcy na wakacjach, miałem testować którą skrzyneczkę, ale stwierdziłem, dosyć je już często otwierałem też, na live'ach przede wszystkim. I no, wolałbym tą na przykład przetestować, bo tą otwieram bardzo rzadko. Tylko właściwie na live'ach ją otwierałem, jak mi tutaj widz poprosi, żeby otworzyć, bo zazwyczaj jak otwieram na live'ach, to ktoś mówi, ile mam otworzyć, jaką skrzyneczkę ja ją otwieram. I tak trwa live nawet przez 2 godziny ostatnio. <laughs> Znowu w plecy. Ajajaj, a już 500 zł. Szybko strasznie to leci. Pójdziemy na upgrader jeszcze. Skoczymy chyba mi się daje na upgraderze. Ajajaj, ciężko. Jak mówiłem wcześniej na innych podejrzanych ciężkach, ja lubię skrzyneczki, gdzie jest mało skinów, a konkretne skiny po prostu. Dlatego otwieram dosyć często te droższe skrzyneczki. Ale no, prosta zasada, mordeczki, prosta zasada. Bam, kolejne. Miałem mnóstwo pieniążków, jak widzieliście, moje saldo było potężne ostatnimi czasy. No ale się... O, fajnie, proficik. SG też fajnie, fajnie wygląda, bym powiedział. Ale no, przewaliłem. <laughs> Po prostu przewaliliśmy. Na live dużo, ale no trudno. Spróbujemy się odbić jeszcze. Jeszcze z 2000 można coś zrobić. No ale tutaj mi się wydaje, że będziemy na minus, chyba że naprawdę poleci coś, taki Posejdonik, ale bym był zadowolony. No, Gloczyk i znowu 5-7. 5-7 mówię. O Boże. Jak to różnica cenowa jest, to jest szok po prostu. No, ta skrzynka nam tutaj nie siada, powiem wam szczerze, nie siada. Okej, okej. 82 zł. Hellfire. Okej, ładny, ładnie. 118 zł, bardzo ładnie bym powiedział. 100% profitu. Nagrywa się? Nagrywa. O Jezu, już przestraszyłem, że się nagrywa. No tutaj też ciekawie. Jakby dobrym w stanie była TP P90, to... Ale jednak nie. Asimov też jakby był dobrym, to wiecie, kasa może polecieć. To już ostatnie skrzyneczki tak właściwie. Więc będziemy lecieć na upgrade. Okej, okej, tu może być profit. Może być profit. W dobrym stanie, 72 zł. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Bardzo ładnie. Już trochę się obczaiłem na tych skinach. Ogólnie.
A teraz coś ciekawego. Mortis, Galil. Galil ciekawe ile. Fajny Galil. No 40. Minus. Nadal dwie dychy. Oj, ciężko sobie skrzyneczki zrobić konkretny profit. Znaczy konkretny profit, bym powiedział. Okej, tutaj może być. Może być tutaj profit. A tu siadł ten nam redline'ik. Tak jest, 68 zł. Ile? Oj, kurde, ej, przeholowałem już. Dobra, mordeczki, sprawdzamy. Mieliśmy 2000, zaznacz całą stronę, 820 zł. No jesteśmy w plecy dwie stówki. No ale dobra, spróbujemy to ulepszyć, oczywiście. Tylko teraz jak to ulepszyć, żeby to miało ręce i nogi? Szkoda, że nie można właśnie kilku naraz rzucić skinów. Fajnie by to ten. Dawać, wszystko na półtora przeleciałem po prostu. Wszystko na półtora. Ulepsz tego skina raz. Jak każdego razu półtora. O Boże, głośno. Nie siadł. Tego skina. Siadł, okej. Kolejny, drugi. No to długo chyba zajdzie nam to ulepszenie, ale nie no, ulepszymy wszystko razy półtora. Wiecie co? Wyłączę dźwięk. Dobra, ten siadł. Dwie petki. Wyłączyłem dźwięk, bo no bo troszkę będzie zagłuszał bez przesady. Będę wam mówił po prostu, bo będę taki dźwięk. <laughs> Lecimy wszystko razy półtora, mieliśmy 820 zł w ekwipunku, zobaczymy z ciekawości, jak to wyjdzie. Jak to wyjdzie. Robimy tylko razy półtora, żeby nie przesadzać z tym sceną, bo no, jak wiecie, u mnie upgradery bardzo słabo idą. Ci, co są na live'ach, wiedzą, że upgradery słabo wychodzą. No, na razie siada, więc nie przechwalajmy, lecimy dalej. Nawet tych droższych, żeby się dało, bo te tańsze to wiecie. Okej. To dobra, pierwszą stronę mamy, lecimy kolejną. Tum, tururum, tum, tum, tum. Oczywiście pamiętajcie o tych giveawayach naszych, o tych naszych kanałach, żeby powbijać, lajkować. No, bo wiecie, że giveaway jest na zasadzie, jeśli chodzi o kosę, że musicie pod każdym materiałem od wczorajszego dnia dawać komentarze pod wszystkimi filmami naszych kanałów. O. Że pod każdym filmem musi być komentarz, mordeczki. Żeby można było wziąć udział. A znaczy tak, żeby wygrać, bo wziąć udział to już będziecie pod pierwszym naszym materiałem i kurde, podajecie trailinga. Ale żeby wygrać tego skina, no to musicie... Ej, co jest? Z tych drogich żaden skin nie siadł. Żeby wziąć udział, no musicie po prostu wziąć udział, wygrać, musicie pod każdym filmem komentarz wstawić. Super, pięknie to jest, normalnie to ulepszanie to jest tak... Ech.
Nic nie siada. Odświeżamy. Aha, przemieliło mi wszystkie skiny. Super. Super. Chyba że to są te na dole chyba. Dobra. Okej, dobra. Ulepszę tego skina razy półtorej. Lecimy. Z długopisem w ręce. Okej, fajnie. Dobra, siadło. Dawać jakiegoś droższego. Dobra. Bo te wszystkie droższe przewaliliśmy. Przez chwilę. Okej, dobra, można powiedzieć, że siadło. Dobra, następne. Lecimy wszystkie. No dużo już nie zostało. Nie no, sporo się <laughs> zostało ogólnie. I bam, siadł kolejny. Okej. Dobra, tak się... Tu jest ta MK. Ta MK jest. I teraz tak. Też siadło. Nie chciałbym jej tutaj przewalić, tej emeczki. Fajnie MK w sumie. Na razie wszystko siada i to jest właśnie ten ból, bo jak będę chciał tą MK zrobić, to nie siądzie. Standardowo. Dobra, nie siadło. Nie siadło. Teraz też nie siadło. Siądzie pierwszy, który siądzie, lecimy teraz na MK. Dobra. I teraz MK. Bam. Razy półtorej, 124 zł. No siądź proszę, bo jak ona mi nie siądzie, to już będzie lipa. Dobra, git siadło. Naklejka za tyle pniuchów. Dobra, kolejny. No ile tam zostało? No już niedużo. No siadło, okej. Kolejny mak. Kurde, pierwszy raz chyba tak upgrade'uję dużo. Powiem wam szczerze. Opa, kolejny. Prawdopodobnie następny odcineczek na kanale będzie z tego, jak robi się kosę z 100 złotych. Mordeczki. Jak się robi kosę ze 100 złotych. Więc warto śledzić kanał. Może wam się uda tak zrobić. Nie będę ukrywał, że... A zresztą wam wytłumaczę na tamtym odcineczku. Nie będę już tutaj spoilerował. Więc warto śledzić, warto śledzić, mordy. O kurde. Bam. Kolejny. Też nie siadł, ale słabo. Ciekawy, ile będziemy w plecy. Jestem tak ciekaw, że szok. Kończymy już właściwie. Też nie siadł. Dajmy może... Dobra, kolejny. I zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Siadło i lecimy naszym fajnym sposobem. Walimy AWP. Proszę, no proszę, daj. Dzięki. Dzięki. A, to kałacha na SG. Tego, którego chyba trafiliśmy. Tartraczku siadł. Nice, brawo. <laughs> Cieszę się bardzo. Kolejny. Bam.
No nie pokazuję wam. Dobra, siadły. Tutaj jest SG, tutaj jest AWP. Odświeżmy może stronkę. Jak to będzie? SG, a tu AWP. Ok, to jeszcze parę skinów nam zostało. Nie chcę patrzeć, ile jesteśmy już w plecy, ale no 820 mieliśmy w EQ. Nie, że z openingu w plecy, to jeszcze teraz, patrzcie, nie siada, no. Dawać, dawaj. Elemental. Elemental. Też nie siadł, super, cieszę się bardzo. Wyjątkowy opening. Wyjątkowy opening. Jak przewalić 1000 w minutę? Taka będzie nazwa. Jak przewalić 1000 w 10 minut? O, powiedzmy. Nie no, w sumie 5 minut. Jak przewalić 1000 w 5 minut? Super, super będzie. Ej, nic nie siada. No dobra, siadło teraz. Dobra, AWP. Ej, w sumie ostatnie parę skinów do tego. Ty, nie siadła AWP. Super! Bardzo się cieszę. To tą AWP teraz. No to tą jeszcze raz. <laughs> I 4 skiny zostaną, jeśli tego upgrade'ujemy. Siadł, fajnie. Super. Pięknie po prostu. 4 ostatnie skiny, mordeczki. I patrzymy w nasz EQ, jak to wygląda. Jestem ciekaw, czy jakbym zrobił opening taki masny z taniej skrzyneczki, czy by się przyjął taki, że wiesz, najtańsza skrzyneczka tam złoty właśnie 5, tam nawet za te 7,99 i zrobił ten razy 5 wszystko. Razy 5 bym przeleciał. Ostatni skin, mordeczki, ulepszamy. Jeśli siądzie, będzie super, jeśli nie siądzie, no nie będzie super. No i nie jest super. Patrzymy za całą stronę, 610 zł, czyli jesteśmy 400 w plecy. Średnio bym powiedział, średnio. No, ale co, no tak bywa czasem, tak mordeczki bywa. Oczywiście nie zapomnijcie o subskrypcji kanału, lajku, komentarzu. Komentarz to koniecznie, jeśli chcecie wygrać tą kostkę. Wiecie, na poprzednie odcinki, na pozostałe oczywiście tutaj macie o... Jak to się przewija? Tu. Festiwal, jeśli wam się mówiłem, festiwal promocji do 12 października, czyli właściwie do dziś, do jutra, do wczoraj. Boże, no ale wydaje mi się, że może być dzień dłużej, czy coś takiego, nie? A choć nie, choć może i nie. Tutaj są też promocyjki, więc podejrzewam, że już się skończą, ale wbijajcie kod, link, pierwsza linka opisu, darmowa skrzyneczka, zostaw ten długopis. <laughs> Do zobaczenia na kolejnym odcinku, na razie, hej, pa, cześć, cześć.